W tym filmie pokażę Ci, jak założyć nowy biznes od zera w trzydzieści dni. Ale nie tylko to, bo pokażę Tobie również model biznesowy, który możesz założyć już dzisiaj i pozwoli Tobie zarabiać więcej i wydawać mniej. A co najlepsze, możesz to robić z dowolnego miejsca na świecie. Bo w życiu chodzi o to, żeby mieć możliwość prowadzenia, możliwości założenia biznesu, który będzie Tobie sprawiał przyjemność i nie będziesz związany, że przez pięćdziesiąt lat musisz tyrać w tym samym miejscu, o tej samej porze i robić cały czas to samo. Więc pozwól, że pokażę Tobie, jak to się robi. Intro i zaczynajmy!
Witajcie na kanale, gdzie omawiamy biznes, work-life balance, sport, biohacking. Jak to połączyć, żeby mieć nawet czas wypić ulubioną kawę. Ja lubię zmrożone iced coffee. I koniecznie subskrybujcie.
Cześć, z tej strony Rafał Szrajnert, właściciel agencji marketingowej Unique S E O. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to subskrybuj ten kanał i polajkuj film. W tym momencie możemy zaczynać, bo widzisz, wszystko zaczyna się od dobrego modelu biznesowego. Klasyczna sytuacja, jak zawsze, kiedy zacząłem nagrywać, padła mi bateria, więc cofnijmy się. Mówiliśmy o tym, że model biznesowy jest mega ultra ważny. Twoim celem jest to, żebyś zrozumiał, że my teraz kupujemy inaczej, tak jak kiedyś, pięć czy dziesięć lat temu i te nawyki zakupowe już do nas nie wrócą, zmieniły się technologie, to w jaki sposób dodajemy do koszyka za pomocą naszych smartfonów i tak dalej. Więc idąc tym tokiem myślenia, ważne jest, żeby mieć pewien produkt, który będzie się cieszył zainteresowaniem, czyli coś, co będziesz mógł sprzedawać dowolnie i w efekcie nie zostaniesz z pełnym magazynem czy kontenerem rzeczy, produktów, których nie możesz sprzedać. Innymi słowy, czy rośnie popyt na to, co masz i na to, czym chcesz się dzielić z innymi. Na przykład pamiętam rok dwa tysiące siedemnasty, czarne maseczki na wągry, też je pewnie pamiętasz. Były mega popularne, były wszędzie, były tak popularne, że ścigały nas i na Facebooku, i na Instagramie, i na banerach, i na YouTube, dosłownie wszędzie, aż weszły nawet do dyskontów typu centra handlowe i można było je kupić i do tej pory można je kupić. Ale widzisz, był pewien problem, bo tak szybko jak stały się popularne, tak szybko ich popularność spadła. Okazały się one być tylko krótkotrwałym trendem. Z tym, że pamiętaj, one nie były biznesem, one były tylko produktem. I co to dla Ciebie znaczy? Otóż to jest bardzo dobra wiadomość, bo podstawą są takie trzy rzeczy, czyli zachowanie konsumenta, trendy i zachowanie zakupowe. Oczywiście tak będzie zawsze, że coś, co jest modne, w końcu przestanie być modne, przestanie być na to popyt, może wejdzie nowa technologia, kto wie, ale w biznesie jest kilka informacji, które się nie zmienią i to jest dla nas bardzo dobre, bo na podstawie tych elementów możemy tworzyć dalej kolejne produkty, które będą się sprzedawać jak ciepłe bułeczki. Ja Tobie w tym filmie pokażę, jak wybierać takie produkty właśnie jak te czarne maseczki, które były kiedyś mega popularne i ludzie na tym zarobili masę pieniędzy i zobaczysz, jak można takie produkty łatwo znajdować. Najpierw ważne dane. Zobacz, co się dzieje na świecie. dwa tysiące dwudziesty rok, łączna sprzedaż w Unii Europejskiej, w samej Unii Europejskiej przekroczyła siedemset pięćdziesiąt siedem miliardów euro. I co najlepsze, w ciągu najbliższych kolejnych lat będzie cały czas e-commerce rósł. A w wielu branżach sytuacja wygląda już tak, że produkty sprzedawane online przewyższyły sprzedaż stacjonarną. Odnośnie statystyk specjalnie przygotowaliśmy u nas na blogu.
Jeśli wejdziesz w link Unique S E O e-commerce w Polsce, raport odnośnie najważniejszych statystyk, także jeśli Ciebie to interesuje, to dla chętnych sprawdzisz to u nas na blogu. Widzisz, mega plusem e-commerce jest to, że jest to tańsza forma rozpoczęcia biznesu, jak to było kiedyś z biznesem stacjonarnym. Bo widzisz, w biznesie stacjonarnym, czyli takim fizycznym, mieliśmy bardzo dużo kosztów. Kupno nowego lokalu albo wynajem takiego biura czy lokalu, zatrudnienie personelu, kupowanie produktów, składowanie tych produktów, czyli cała logistyka. I to wszystko wiązało się z budowaniem dużej firmy. Niestety szybko zabijało to przepływy pieniężne, w szczególności w nowych firmach, które na początku, wiadomo, no nie mają zbyt dużo tego kapitału. Ale kluczowymi czynnikami w prowadzeniu biznesu jest to zapewnienie, że firma ma solidne fundamenty, jeśli chodzi o popyt tych produktów bądź usług, które oferujesz. Czyli, że ludzie chcą je kupować. A Twoim celem jest to, żeby wydawać mniej i sprzedawać więcej. Na szczęście jest na to sposób. Widzisz, w e-commerce istnieją trzy takie podstawowe błędy. Pierwszym jest to, że ludzie nie wiedzą, jak wybrać właśnie taki produkt, który się sprzedaje i o tym powiedziałem na początku filmu, że tą kwestię wyjaśnię i za chwilę do niej wrócę. Kolejna kwestia to jest znalezienie zrównoważonej niszy rynkowej, czyli tam, gdzie dosyć szybko będziesz mógł się wybić. Nie chcesz oferować takich samych ubrań jak na przykład na Zalando i być ich konkurentem. Musisz znaleźć pewną dla siebie ciekawą niszę. I oczywiście twoje marże też muszą być takie, żebyś mógł na tym zarabiać, żebyś nie musiał dłubać, jak to się mówi, tak jak w, tak jak w dropshippingu na jeden do dwa procent po odliczeniu kosztów reklamy, co jest naprawdę później trudne. No i ostatnia część, o której też już gdzieś tu wspomniałem w tym filmie, to jest cała logistyka. To jest bardzo trudne niestety i wszyscy, jeśli zamawialiście kiedyś coś z internetu, a wiem, że zamawialiście, skoro oglądacie ten kanał, bo ten kanał jest głównie poświęcony marketingowi, reklamie i rozwijaniu firmy, to nieraz mieliście pewnie sytuację, że gdzieś na stronie sklepu było napisane wysyłka tego samego dnia, a okazywało się, że oni na przykład wysyłali tą paczkę za trzy dni i co gorsza, jeszcze to jest w ogóle totalna katastrofa, jeśli ta paczka przychodziła do Ciebie i czegoś w niej brakowało. Czyli nie dość, że czekałeś dłużej, powiedzmy o trzy dni na wysyłkę, to jeszcze musisz czekać, żeby dosłali brakujące elementy. Masakra. I to jest właśnie ta logistyka w e-commerce, która jest dla wielu firm bardzo dużym problemem. I teraz, tak jak obiecałem, jak można znajdować takie produkty? Otóż wcześniej w tym filmie widziałeś już zrzut ekranu z narzędzia Google Trends. To jest narzędzie świetne, bo możesz tam analizować aż do dwa tysiące czwartego roku wyszukiwania na dane hasła, zarówno i jeśli chodzi o produkty, i jeśli chodzi o usługi, to jest świetne. Czyli możesz sprawdzić, czy trend jest wzrostowy, spadkowy, a może nie obserwujemy nic i po prostu wykres idzie w bok. Twoim zadaniem jest znajdowanie produktów, które mają wykres skierowany do góry, czyli to jest cały czas trend wzrostowy. Jeśli zobaczysz wykres, że produkt bądź usługa spada w dół, to niestety nie powinieneś tam wchodzić, bo po prostu ten rynek się kurczy. To tak jakbyś chciał sprzedawać kasety czy odtwarzacze V H S. Ten rynek spadł już dawno, dawno temu i praktycznie teraz to jest tylko dla koneserów, którzy kolekcjonują takie przedmioty, więc nie opłacałoby się Tobie otwierać takiego biznesu. Drugi sposób to są platformy. Amazon, Allegro, czyli bawisz się filtrami, wchodzisz w to, co jest najpopularniejsze, sprawdzasz opinie, sprawdzasz produkty, które są trendami, czyli masz na tacy pokazane to, co sprzedaje się najbardziej i wtedy wiesz, że Ty też musisz to wdrożyć u siebie. Teraz mamy challenge. Jeśli chcesz zobaczyć, jak my szukamy takich produktów dla e-commerce, plus kilka innych programów, o których tutaj w ogóle nie wspomniałem na tym filmie, to zrobię dedykowany odcinek na ten temat, jeśli będzie sto lajków pod tym filmem. Ok? Mamy taki deal? Pokażę, jak to robię na żywo i pokażę kilka innych programów, które właśnie używają agencje, żeby wyszukiwać takie produkty. Same smaczki. Także sto lajków i robię taki poradnik.
Hej! Mam nadzieję, że podobało Ci to wideo. Jeśli tak, to polajkuj i subskrybuj kanał, bo robimy takie filmy regularnie tutaj na YouTubie. A jeśli masz pytania, to śmiało zadaj je w komentarzach na dole. W miarę możliwości odpowiadamy na bieżąco i powinny Tobie się wyświecić teraz inne filmy, które możesz obejrzeć i do których obejrzenia zachęcam. Także wszystkiego dobrego i dużo sukcesów. Rafał Szrajnert.